No, już nocny siew. Miłosz sieje.
Siema.
Nie widać pewnie. No ale już kończymy zaraz. Było 2 hektary. To pojechał Miłosz teraz, ja mam chwilę odpoczynku. Dużo to nie siejemy w sumie, bo 2,20 jest do 2,20 jest do posiania, już jest końcówka. No i na pastwisku będzie podsiew trawy i na łące. Też dwóch kolegów jeszcze udało nam się tutaj, znaczy chętni są do podsiania, także ja pojadę <coughs> swoim ciągnikiem i z Miłosza sprzętem. Także no, skorzysta tutaj. My skorzystamy i Miłosz skorzysta, bo też chodzi o to, żeby dużo ludzi się o tym dowiedziało, że jest taki program, projekt. No tutaj można na stronie podsiewajtrawy.pl właśnie tam znaleźć dużo informacji na temat traw, podsiewów i tam gdzie można wypożyczyć sobie, czy wynająć kogoś do podsiania. I to jest na pewno coś dobrego, dlatego że jest komu doradzić, jakie trawy, na jakie stanowisko i jest komu to zrobić i to na pewno dużo poprawi nasze własności, naszych właściwości, naszych łąk. Tu kolega mówi, że sypał wapno, sypał nawóz i mówi, ni cholery mu nie rośnie. No bo jak nie ma nasion, nie ma trawy takiej jak trzeba, to i nie urośnie nic. A zobaczymy, to wszystko jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało. No tutaj widzę, że Miłosz postawił nogę na gazie, bo zasuwa może z 15 na godzinę.
No, pojeździł mi już 15 minut i już widzę, że mu pasuje ta zabaweczka. Bo i przygazuje i tak dalej. Także widzę, że z niego będzie też dobry rolnik. No, na miękkiej osi to ciągnik pływa.